A potem będzie tak, że jak to było wtedy, że trzeba na gwałt te ekipy poszerzać. Pamiętasz, jak było? Wydłuża, wydłużać ich dzień zdjęciowy.
Tak wygląda nasze spotkanie biznesowe.
Aha. Ja obumierający snem.
Zawsze tak jest.
Prawie.
Właśnie wylądowaliśmy w Wrocławiu, gdzieś za mną jest Remigiusz. Remigiusz, podnieś łapkę!
Proszę?
Podnieś łapkę.
Co roku mi się zatrzymuje.
Taka z dużo włosów.
Nie, ona właśnie ma dość... Jest ścięta bardzo krótko.
Aha.
Znaczy koleżanka, z którą ja chodzę do kin, tak, bo przyjeżdżam z koleżanką z, Warsz- z Warszawy, ale śpimy oddzielnie i to z nią spędzam dużo czasu i ona ma faktycznie dużo włosów.
<laughs> Aha. Mhm.
Dwudziestego,
Cześć, Janek.
Dzień dobry, przepraszam, nie przedstawiłem.
może ósmego. Dzień dobry, Dorota Wroclove.
E, no to troszkę się uda.
No troszkę się uda, tak? Bo ja przyjechałam w tym roku, mam tak zwane moje warsztaty.
A, no to pięknie. A kiedy?
No.
To może ja bym się pojawił?
E, Ja jutro mam.
Jutro? To spra...
Jutro mam przed Lampartem.
A wiozłem specjalnie kubek tutaj. Tyle zostało z pierwszego spotkania na festiwalu Nowe Horyzonty. No trudno.
Kubek kontra kamera. jeden zero.
Wykrakałeś.
Ah! O. Podajcie się, to jest Marzena, to jest Janek.
Cześć, Janek.
I, i, i światłoczuły. Jedna druga.
To jest
I zbieracie kulturę, przedstawię, to jest Anna Reichel, Jan,
Cześć,
Cześć, Janek.
ja, jedna druga światłoczuły.
Ja muszę wszystko filmować niestety.
A, spoko, spoko.
Tak.
Bo my tak jesteśmy filmowani.
Tak, absolutnie.
A, a...
Cześć, cześć, dziękuję.
Cześć, cześć Marcinie.
Janek.